Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj spieszę z informacjami dla tych z Was, którzy lubią kosmetyki, kupują kosmetyki, ale nie tylko kosmetyki, bo też inne produkty, akcesoria, suplementy, dbać o swoje zdrowie, więc krótko mówiąc, moi drodzy, zachęcam Was do kupowania produktów z kolekcji Oriflame. Teraz mamy katalog trzeci, ale jeśli chcecie kupować kosmetyki czy inne produkty z tego katalogu, ale nie chcecie podejmować zobowiązań żadnych wobec firmy, to i mam dla Was propozycję. Możecie zostać klientami zwanymi klubowiczami i kupować sobie mimo wszystko taniej, pomimo że jesteście tylko klientami firmy. Jak to działa? Przy pierwszym zamówieniu macie specjalny rabat od Oriflame 15%. Wasze zamówienie na dzień dobry będzie pomniejszone o te 15%. Oprócz tego od wartości Waszego zamówienia 15% będzie odciągnięte, odłożone na wirtualny portfel, które to pieniądze będziecie mogli wykorzystać przy kolejnych zakupach. I tak za każdym razem te 15% będzie szło wartości Waszego zamówienia na cashback i odbieracie znowu przy kolejnych zakupach. Oprócz tego będziecie mogli też korzystać z dostawy gratisowej, o ile wybierzecie z katalogu produkt oznaczony znaczkiem darmowa dostawa. Poza tym przy określonej wielkości zamówienia macie program Witamy, gdzie też korzystacie z dodatkowych nagród. I jeszcze, kochani, jedna rzecz. Jeśli zrobicie zamówienie w tym katalogu, to macie przy realizacji tego zamówienia poza tym 15% rabatem na dzień dobry odjęte jeszcze 20% rabatu z vouchera. Więc zobaczcie, ile korzyści, a żadnych praktycznie zobowiązań. Ale to jeszcze nie wszystko, bo jeśli stwierdzicie, że te kosmetyki czy produkty, które będziecie kupować, Wam się podobają, że fajnie by było, jakby Wasze koleżanki czy znajomi również je poznali, to macie możliwość wygenerowania takiego linku z katalogu z Waszymi namiarami i wówczas wysyłacie do swoich znajomych. I jeśli oni z tego Waszego linku zrealizują zamówienie, to Wy od ich zamówienia macie dodatkowe 10% do portfela wirtualnego. Więc zobaczcie, ten Wasz portfel może rosnąć w siłę, może tam być coraz więcej gotówki.
Więc kochani, gorąco Was zachęcam do tego, bo do tej pory takiej opcji w Oriflame nie było, żeby klienci mieli dodatkowe takie upusty i mogli korzystać z dodatkowych rabatów. Więc po pierwsze pamiętajcie, przy pierwszym zamówieniu jednorazowo rabat 15%, voucher na 20 zł, ale oprócz tego przy każdym już zamówieniu do portfela wirtualnego 15% wartości Waszego zamówienia tam się znajdzie i od kolejnych Waszych zakupów będą te pieniądze odciągane. Myślę, że to jest ciekawa opcja, ciekawa forma. Pod tym filmem macie link, w który możecie wejść, tam znajdziecie katalog i realizując zamówienie z tego katalogu na końcu rejestrujecie się jak w każdym innym sklepie internetowym, żeby firma wiedziała, do kogo wysłać i gdzie wasze zamówienie. I wtedy w podsumowaniu macie opcję właśnie tego rabatu, odciągniętego vouchera i również będziecie wiedzieć, ile na cashback do kolejnego waszego zamówienia pójdzie kasy. Moi drodzy, to tyle. Jeśli będziecie zainteresowani bądź będzie coś niejasne, będziecie chcieć wiedzieć więcej, odezwijcie się do mnie. Do widzenia.